No cześć, hej, witam was bardzo serdecznie. Ciekaw jestem, jak wam minął ten, no, wspaniały, nie dla wszystkich wspaniały poniedziałek. U mnie minął bardzo, bardzo sympatycznie, spokojnie. Dzieci poszły do szkoły, dzieci zostały odebrane ze szkoły. W międzyczasie z małżonką zrobiliśmy tak zwany shopping, czyli pojechaliśmy na, no, takie niezbędne i mniej niezbędne zakupy. No taki wiecie, no, poniedziałek organizacyjny po weekendzie i tak dalej, i tak dalej. I, i tyle generalnie. Na chillaucie i na relaksie. Na relaksie też podszedł do pewnej sprawy francuski piłkarz, no może nie francuski piłkarz, no ale piłkarz, który gra w Paris Saint-Germain. Mianowicie ów piłkarz, o którym tutaj, znaczy którego to imię, zaraz im nazwisko wymienię, odmówił gry, żeby nie, znaczy odmówił założenia tęczowej koszulki, aby nie być kojarzonym z dniami, które to są dniami, tudzież które to mają być dniami walki z homofobią, słuchajcie. Tutaj widzicie ów pana gościa, który mm, tak uczynił. Takie są skutki wiązania sportu z ideologią i zgadzam się z tym. We Francji piłka nożna ma służyć do wychowywania w duchu różnorodności i tolerancji. Stąd pomysł progresywnej minister sportu, by piłkarze angażowali się w tak zwane dni walki z tak zwaną homofobią. Pomocnik Paris Saint-Germain Idrissa Gueye, najważniejszy, najwyraźniej miał tego dość, pochodzący z Senegalu piłkarz nie chciał podobny założyć ów koszulki, nie chciał być kojarzony z ideologicznym cyrkiem na rzecz właśnie tej walki, tudzież pseudo walki, i po prostu nie pojawił się w szatni swojego zespołu przed meczem z Montpellier. Jak podaje La Parisienne, piłkarz nie miał żadnej kontuzji, ale zamiast wybiec z Paris Saint-Germain na boisko, usiadł na trybunu, trybunach, słuchajcie. Tak jak mówiłem, okazuje się, że podobnie jak w zeszłym roku, ten zawodnik nie chciał być kojarzony z dniami walki z homofobią yy, narzuconym w ostatniej kolejce yy, Ligue jeden. Paris Saint-Germain wygrało z Montpellier cztery zero, ale nieobecność Idrissy Gueye została zauważona. Dziennikarze ustalili, że trzydziestodwuletni reprezentant Senegalu był e, przewidziany do gry, ale był, e, ale przepraszam, były gracz Evertonu zniknął z radarów klubu I nie był to y, przypadek, ponieważ sprawę nagłośniono, należy oczekiwać jakiejś kary. Piłkarze y, dni walki z homofobią obchodzić y, nie za bardzo chcą. Znaczy nie za bardzo chcą się identyfikować z tym ruchem, który został im y, narzucony, ale muszą. Takie tutaj padają informacje. W poprzednich latach kapitanowie drużyn na przykład dyskretnie ściągali tęczowe opaski kapitana, nie zakładali ich, także, także niektórzy trenerzy. Oduraczanie tak naprawdę trwa, chociaż akurat za otwarty bunt Senegalczyka należą się brawa. Odmówił złoże założenia koszulki z tęczowymi elementami i powołał się na względy osobiste. Już ja to oczywiście, broń Boże, nie namawiam ani do niechęci do innych ludzi i tak dalej, i tak dalej, ale też osobiście uważam, że, yy, że nie powinno mieć miejsca. Nie, nie powinno być takiego cyrku yy, z tymi przeróżnymi kolorowymi yy, gadżetami, yy, które to są, że tak powiem, no, zakładane z przykazu, że ty musisz, bo coś tam, coś tam i coś tam i coś tam. No jest to oczywiście jedną wielką głupotą. Uważam, że Senegalczyk... Tutaj spadają informacje, że nie zrobił tego ze względu na tak zwane, znaczy zwane tak zwane, no nieważne. Yy, ma taki przykaz, yy, że tak powiem, ze swojej religii, z islamu. Takie są tutaj doniesienia i tak dalej. Yy, no ale tak czy inaczej, no pod tym względem akurat yy, szacunek za, za to, że no, że za wierność, za jego wierność zasadom, no po prostu. Yy, I tyle. Jeśli uważa, że nie powinien, to uważam, że nie powinien. Jeśli więcej ludzi by yy, <clears throat> się po prostu, no, że tak powiem, sprzeciwiło temu, to może nie byłoby takiego przymusu. Oczywiście trzeba edukować, trzeba informować i tak dalej, i tak dalej, ale to nie powinno przybierać, że tak powiem, właśnie formy cyrku, bo yy, to, z czym mamy do czynienia to w ostatnich latach, no, powiedzmy, powiedzmy, no, dwudziestu latach ostatnich, tak, pod tym względem, tak zaokrąglimy, yy, no to jest yy, po prostu jeden wielki cyrk. Trzeba, trzeba yy, innych ludzi szanować i tak dalej, i tak dalej, yy, takimi jakimi są, ale nie można yy, popadać po prostu w paranoję, a obecne społeczeństwa na świecie coraz częściej i coraz łatwiej popadają w wszelakiego rodzaju paranoję i tak po prostu kółeczko się paranoiczne toczy.
Ale to jest, moi drodzy, nie koniec no, <clears throat> zaskakujących informacji z Francji. Skupimy się dzisiaj na Francji, aby odbiec od kwestii ukraińskich i tak dalej, no bo ile, ile, ile można. Francuskie koleje zaproponowały pracownicom testowanie tak zwanych, no nie tak zwanych, testowanie maj- majtek menstruacyjnych, słuchajcie, tak, tak, dokładnie. Zaproponowano im testowanie majtek menstruacyjnych, słuchajcie. W przypadku braku toalety maszynistkom we francuskich kolejach S N C F zaoferowano majtki menstruacyjne. Kierownictwo kolei zaproponowało swoim pracownicom przetestowanie takich majtek i było zaskoczone, zdziwione, że wywołało to wewnętrzny protest. Miesiączkowanie okazuje się bardzo modnym tematem. Hiszpania zmierza na przykład wprowadzić, zamierza wprowadzić trzydniowy urlop menstruacyjny, a we Francji oferuje się pracownikom kolei możliwość używania zmywalnych majtek ochronnych w przypadku braku toalety lub utrudnionego dostępu do tego przybytku, słuchajcie. Jak ujawnił dziennik La Parisienne, propozycja spotkała się z oburzeniem, a do tej sprawy wmieszał się nawet, wmieszały się nawet lewicowe związki C G T. Wszystko zaczęło się od maila wysłanego do w połowie kwietnia przez działaczy kolei odpowiedzialnych za równość płci. Jest, jest taki coś. Do trzystu dziewięćdziesięciu czterech zatrudnionych tam kobiet w roli maszynistek lokomotyw. Słuchajcie, mail zatu-, zatytułowany Majtki menstruacyjne, faza testowa, <laughs> absurd Monty Python, yy, proponował udział w eksperymencie skorzystania ze słynnych majtek wielorazowego użytku, docenionych przez yy, pokolenie Y, które chronią nawet przez kilka godzin w przypadku utrudnionego dostępu do urządzeń sanitarnych. Dział do spraw równości szukał ochotników do przetestowania majtek jako alternatywy dla ym, konwencjonalnej ochrony sanitarnej, słuchajcie. Ym, <laughs> zaprotest... Zapres... Zaraz, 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 bo ja się gdzieś tutaj... Nie, nie zgubiłem się, okej. Okay. Zaprotestowano S G T, które dostrzegło w tym chęć przykucia pracownic na stałe, na całe osiem godzin do miejsc pracy, słuchajcie. Tymczasem rzeczywiście od czasu dopuszczenia kobiet do tego zawodu powstał problem. Prowadzący pociągiem nie zawsze mają dostęp do toalety i o ile mężczyźni jakoś sobie radzili, to z niewiastami nie jest problem. W przypadku menstruacji nie ma gdzie zmienić tamponów czy podpasek, więc szukano wyjścia zastępczego. Majtki menstruacyjne są dość drogie, więc uznano, że ich sfinansowanie przez zakład pracy jest pomysłem dobrym. Po fali krytyki yy, koleje francuskie stwierdzają, że grupa nadal pracuje nad długofalowymi rozwiąza- rozwiązaniami ów yy, tematu. Anne-Sophie Noblot, prezes kolei francuskich, napisała na Twitterze, że koleje francuskie będą Starały się wprowadzić rozwiązania równolegle, mapowanie i inwentaryzację toalet na całym terytorium i tak dalej, i tak dalej. Jednak cztery wolontariuszki przetestują w ciągu najbliższych dni także specjalne majtki z ekologicznej tkaniny Fair Trade, słuchajcie. No, no, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa. Majtki menstruacyjne. No, ciekaw jestem, jak tutaj panie yy, oglądające się odniosą do tego tematu. No, to temat nie jest prosty, temat jest, yy, no, może być jak najbardziej dla pań kłopotliwy. Ja yy, tutaj nie będę krytykował pomysłu stacji kolei francuskich i tak dalej, bo, yy, no, że tak powiem, nie jestem w temacie. Yy, także niech panie tutaj się wypowiedzą na temat tego, czy to jest dobry pomysł, aby maszynistki miały takie majtki w użyciu. Może to rzeczywiście pomoże. No, powiem szczerze, że jest to zaskakujący news. No ale cóż, po prostu jest ciężko, moi drodzy. Jak zapewne słyszycie, żona postanowiła sobie wysuszyć włosy, a więc ja po prostu ulotnię się z tego tutaj mojego przybytku, a was serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia jutro.